Szanowni Państwo, chciałem gorąco i serdecznie przywitać wszystkich sympatyków siatkówki, kibiców, sponsorów, wszystkich, którzy czekają, żeby B B T S zaczął rządzić w Plus Lidze. Szan-
Jako kapitan zespołu mogę powiedzieć, że mamy naprawdę wielką wiarę, że ten sezon będzie dla nas bardzo udany i że razem na jego zakończeniu będziemy mogli razem cieszyć się z sukcesu i z celu, jaki sobie założyliśmy. A z tego miejsca chciałbym zaprosić Was wszystkich już w niedzielę na pierwszy mecz, który zagramy u nas w Bielsku, na naszej nowej hali Poddębowce przy ulicy Karbowej. Niedziela, godzina siedemnasta. Pierwszy mecz w Bielsku z A D S-em Warszawską Politechniką. Zapraszam.
Na pewno będzie ten zespół walczył, bo o to nam chodzi, żeby walczył, żeby pokazał dobrą siatkówkę, a myślę, że gwarancją tego jest i trener, i zawodnicy, którzy przyszli w tym roku do naszej drużyny.
I kolejny środkowy bloku ekipy B B T S. Jak można tej dłoni nie uścisnąć?
Yeah, we have team to fight in the middle of uh, table. Uh, we need uh, now we start in, in home after tomorrow, and we have chance to, to take points with Politehnika. Um, game by game, we will go better. Um, I think this season we changed a lot of players and we took better players than last season.
Zaczęliśmy niemrawo, że tak powiem skromnie, ale, ale wierzę w to głęboko, że ta grupa ludzi naprawdę będzie dała Państwu wiele powodów do radości. W niedzielę pierwszy mecz. Dzisiaj napisałem na swojej stronie, proszę Państwa, górale nie mogą oddawać punktów tak za darmo, więc będziecie naszym wsparciem i zapraszamy już w niedzielę i przez cały sezon. Dziękuję wszystkim serdecznie.
Dziękujemy.
Jak Ci się podoba obecny skład B B T S-u?
No, zdecydowanej poprawie w porównaniu do zeszłego sezonu. Myślę, że w tym roku mają szansę pograć o zdecydowanie lepszą pozycję niż w zeszłym roku.
Mają czas teraz na przygotowanie do meczu, bo to jest ważniejsze niż tam prezentacja, ale bardzo fajnie, no tak jak mówię, że skromnie, ale bardzo, bardzo przyjemnie.
Nadzieję mam na pierwszą ósemkę, bo rok temu było kiepsko, na ostatnim miejscu.
Za czym kolejka ta stoi?
Yy, za autografami do siatkarzy.
A tym razem do kogo?
Chyba do Pepe, tak mi się przynajmniej wydaje. No ja stoję właśnie w kolejce do niego.
Dobra, to powiedz mi coś o tych siatkarzach. Fajni, przystojni.
No wszyscy są przystojni, no wiadomo, nie?
No przystojni, wysportowani, wysocy, no to jak nie lubić?
Inteligentni, wysportowani i przyjacielskie usposobienie do osób i do kibiców.
Dzień dobry. Właściwie to nie mamy takiego wysokiego statywu, żeby pogadać na tym poziomie twoim.
Ja taki wysoki aż nie jestem. Jakbyście do, do chłopaków podeszli niektórych, to, to ciężko by było.
O, najwyższy no to może być Pepe, Wojtek Sobala. Także jest kilka koordynatorów.
Średnia wzrostu?
Nie mam zielonego pojęcia. Na pewno z dwa, dwa jeden. Wysoki mamy zespół w tym roku.
Jak tam ze zbieraniem podpisów? Ile pan już zebrał?
O, no, na razie zbieram, zbieram. Chodzę już zbieram. Na razie mam sześć.
No, trenowaliśmy bardzo ciężko przez dwa miesiące. Przygotowywaliśmy się do trudnego kalendarza rozgrywek, ponieważ gramy co trzy dni, z reguły środa, sobota. E, jesteśmy przygotowani bardzo dobrze, teraz akurat byliśmy po trzech bardzo ciężkich meczach z górą tabeli, można powiedzieć, i wywieźliśmy jeden punkt. Teraz będziemy walczyć o resztę. Ja myślę, że play-offy jak najbardziej są w naszym zasięgu i będziemy walczyć o, o ósemkę.
No nawet na pewno początek mieliśmy nie do końca udany, myśleliśmy, że będzie to trochę inaczej, chociaż no też mieliśmy niefart, jak można tak powiedzieć, ponieważ na początku trafiło nam się dwóch naprawdę bardzo dobrych przeciwników, mianowicie Jastrzębie i, i Rzeszów. W meczu z Olsztynem wywieźliśmy jeden punkt, no może liczyliśmy na coś więcej, ale uważam, że to nie jest e, jakiś katastrofalny wynik.
I gramy pierwszy mecz u siebie w niedzielę już, który to są mecze u siebie, to są takie mecze, które naprawdę podbudowują, bo gra się przed własną publicznością, przed swoimi ludźmi, niektórzy w swoim mieście, więc to są takie emocje naprawdę inne niż gra się na wyjeździe, także potrzebny nam jest ten mecz, potrzebne nam są zwycięstwa i mam nadzieję, że wspólnie z kibicami w niedzielę ten pierwszy mecz będzie naprawdę naszą korzyść.
Każde wydarzenie związane z siatkówką jest ekscytujące i to także było. Ja się cieszę, że kolejne kluby wychodzą z taką inicjatywą, że prezentują drużyny zawodnikom, kibicom i, i sprawiają, że, że, że ci siatkarze są bardzo blisko fanów siatkówki. Kapitalna sprawa. Nie wszystkie kluby to robiły, a teraz widzę, że, że to już zaczyna być tradycja.
B B T S Bielsko w niedzielę o siedemnastej na hali pod Dębowcem.
W niedzielę muszą wygrać trzy zero. Muszą. Tyle im zostało.
Invito a toda la gente de Bielsko-Biała al partido con Poletinetica Warszawa este domingo y a apoyar a todo el equipo.